Dzień dobry Państwu, poranny przegląd rynku Forex, Kamil Jaros, dwudziestego pierwszego czerwca, witam serdecznie. Dzień zaczął się dosyć dynamicznie, ale zanim o tym porozmawiamy, to jeszcze tutaj chwilka na temat tego, co ewentualnie nas czeka w dniu dzisiejszym w kontekście jakichś publikacji makroekonomicznych, które mogą mieć znaczenie. I właściwie tylko dla złotówki to jest istotne, ponieważ o dziesiątej pojawi się, czyli już za chwilę, pojawią się dane dotyczące dynamiki produkcji przemysłowej w Polsce oraz cen produkcji sprzedanej, więc tutaj ten, te dwie publikacje mogą mieć wpływ potencjalnie na notowania polskiego złotego. Natomiast jeśli chodzi o kolejne publikacje, to dzisiaj jest spokój, jutro zresztą też niespecjalnie wiele się wydarzy, też dane z Polski, czyli sprzedaż detaliczna się pojawi. Ciekawie będzie w środę, ponieważ będziemy mieli wstępne informacje, wstępne wartości wskaźników P M I dla tych największych gospodarek świata. W czwartek pojawi się właściwie taką najważniejszą publikacją będzie dynamika amerykańskiego P K B w pierwszym kwartale, przy czym to już będzie kolejne podejście do tych danych, więc tutaj raczej dużych niespodzianek nie powinno się nam pojawić. I, i też piątek będzie ciekawy, ponieważ też amerykańskie dane tutaj zdominują ten dzień, ponieważ pojawi się wartość miesięcznego wskaźnika P C E, czyli tego wskaźnika, który jest takim preferowanym, preferowaną, preferowaną miarą inflacji przez Fed. Ale jak wracamy do dzisiejszego dnia, no właśnie, tylko o dziesiątej się pojawiają te dane na złotówce, więc rynki będą się raczej tutaj skupiały na wydarzeniach z innych źródeł, czy też po prostu z emocji, ponieważ dzisiejsza sesja, jeśli chodzi o rynki akcji, to wyraźny spadek. Tutaj Nikkei dzisiaj zaliczył spadek o cztery procent, teraz się tutaj ten indeks trochę podnosi już po zamknięciu sesji regularnej w Japonii, czyli kontrakt nam tutaj zyskuje trochę na wartości, bo też jakieś małe odbicie się pojawiło na pozostałych indeksach, o czym zaraz teraz będzie mowa. W każdym razie widzimy tutaj, że ten ruch na japońskim indeksie dzisiaj był bardzo mocny w czasie regularnej sesji, co też trochę miało wpływ zapewne na potem nastroje na pozostałych rynkach. Po prostu Japończycy tutaj odganiali trochę to, co wydarzyło się w piątek na rynkach zachodnich, czy w Europie i, i potem w Stanach Zjednoczonych. Indeks S and P Korekta, o której mówiliśmy w piątek, tutaj dołek taki zbudowany na bazie tych dwóch linii, okazała się krótka, przecena silna, przejście przez dwa lokalne dołki. No, na razie ten układ nie jest zbyt sprzyjający i tutaj sugeruję raczej, że będzie testowany ten poziom w okolicach cztery tysiące trzydzieści punktów, czy tam cztery tysiące pięćdziesiąt. Ale póki co jest odbicie. No bo oczywiście w średnim terminie to ciągle jest rynek rosnący, tutaj ta, ta faza spadków jeszcze nie jest na tyle duża i nie przełamane zostały na tyle istotne wsparcia, żeby tutaj już zacząć wszczynać jakiś alarm, ale oczywiście jest to niepokojące w krótkim terminie, zdecydowanie tutaj nastawienie neutralne powinno być przyjęte. Jeśli chodzi o średnią przemysłową, obserwowaliśmy to wsparcie na trzydzieści trzy dwieście, okazało się, że zostało ono tutaj przynajmniej mocno naruszone i w dniu dzisiejszym, i dzisiaj właśnie mamy teraz po, po rozpoczęciu sesji w Europie mamy tutaj próbę odbicia i wrót, powrót na ten, na to wsparcie. No jest ryzyko, że tutaj po prostu wykresu pojawi się jakaś korekta i będzie jakaś próba ponownego ataku i właśnie obserwując tą próbę ponownego ataku będziemy mogli coś na temat powiedzieć więcej charakterystyki, czy też własności tego całego ruchu, czy on będzie tutaj początkiem poważniejszego spadku, czy też to się zakończy właśnie na tych poziomach, w których są, na których jest obecny indeks. Widzimy tutaj wyraźne odbicie na DAXie. Wprawdzie tutaj zostały przełamane poziomy wsparcia podczas końcówki ubiegłego tygodnia, co sugeruje, że to może być trochę większy, dłuższy ruch spadkowy, być może do tych poziomów tutaj wcześniejszych, ale póki co na razie mam odbicie i prawdopodobnie gdzieś tutaj w tych rejonach rynek będzie się gdzieś tam zawracał, bo prawdopodobnie jakaś faza, przynajmniej echa tego spadku się jeszcze pojawi, więc będzie można ocenić, na ile popyt to już będzie bronił tych poziomów. Spadek mamy oczywiście także na innych indeksach, tutaj akurat to jest francuski indeks i też widzimy, że to cofnięcie było zauważalne, ale oczywiście biorąc pod uwagę całą sekwencję wzrostową, to nie jest jakiś taki ruch dominujący. Mocno ciągle trzyma się ropa, siedemdziesiąt jeden pięćdziesiąt było dziś rano i teraz widzę też znowu do tego poziomu cena wróciła. Także tutaj w ogóle tej, tej fazy takich niepokoju czy, czy risk-off tak zwanej jakoś nie widać specjalnie. Też umacniający się dolar nie, nie tutaj nie przeszkadza.
Więc ropa zachowuje się relatywnie mocno i widzimy, na razie nie ma sygnałów, które by to jakby miały sugerować, że coś się to zmieni. Za to ciekawa sytuacja na złocie, poziom siedemnaście sześćdziesiąt, czy tam okolice jego zostały tutaj przetestowane i rynek się odbija. No gdyby to odbicie było bardziej takie dynamiczne i większe, to rzeczywiście można było mówić o tym, że to ciągle jest poziom, który gra. Wydaje się, że ten potencjał no tutaj w okolicy tego, by popyt się tutaj pojawił, no jest, jest znaczący, w związku z tym póki co jeszcze na razie jest szansa na to, że tutaj pojawi się ruch wzrostowy i wtedy jeszcze nie będzie mowy o tym, że to jest ta, ta faza spadku jest początkiem jakiejś kolejnej fazy e, przeceny, która by miała sprowadzić cenę złota poniżej tych dołków tutaj z, z wiosny. E, jeśli chodzi o rynek walutowy, mm, euro-dolar trzyma się tuż pod poziomem jeden dziewiętnaście. E, tutaj długoterminowa linia trendu też tam jakiś tam w pewnym stopniu oddziałuje. Oczywiście dołek tutaj wcześniejszy też ma swoje znaczenie. No siła czy dynamika ruchu spadkowego jest na tyle duża, że no odbicie tutaj nie będzie specjalnym zaskoczeniem. Myślę nawet, że ten poziom jeden dwadzieścia jest tutaj realny do osiągnięcia w ramach korekty. Jeśli miałby być potem rynek, miałby kontynuować rynek ruch spadkowy. Póki co ten, właśnie ta okolica jeden dwadzieścia jest takim tutaj pierwszym oporem. Jeśli chodzi o funta do dolara, to mamy zatrzymanie spadku na jeden trzydzieści osiem. Zresztą w ogóle proszę zwrócić uwagę, że dzisiaj ta, na tych rynkach, czyli na euro-dolarze i funcie, zmiany są relatywnie mniejsze niż na przykład na indeksach, bo rano indeksy jeszcze tam, czy kontrakty na indeksy spadały, ale to właśnie były prawdopodobnie jeszcze echa tego, co się działo w Japonii i, i tych słabszych nastrojów. Zachowanie rynku walutowego jest zdecydowanie spokojniejsze. Dolar już się nie umacnia w takim tempie, także jest szansa na to, że tutaj pojawi się jakaś odbitka. No i nawet poziom jeden czterdzieści jest tutaj realne do osiągnięcia w ramach korekty, oczywiście jeśli to miała być tylko korekta. No po tej fazie stabilizacji, konsolidacji tutaj i zejściu w dół, no ciężko jest zakładać, że już teraz po tym spadku wszystko zostanie teraz oczyszczone i rynek będzie dalej wzrastał. Raczej tutaj po odbiciu jakaś próba zejścia prawdopodobnie będzie miała miejsce. I to jeśli chodzi o dzisiejszy poranek, to wszystko. Zapraszam na jutrzejsze spotkanie. Tym razem powodzenia życzę i do zobaczenia.